Wszystko, zdaniem chłopskiego rozumu, wszystko co wartościowe.
Z udziałem wicewojewody podkarpackiego Alicji Wosik w Urzędzie Miejskim w Brzozowie osiemnastego czerwca odbyła się sesja popularno-naukowa z dziejów ruchu ludowego na Podkarpaciu. W jej programie znalazły się referaty pracowników naukowych oraz występy artystyczne uczniów szkół z Górek i Przysietnicy. Uczestników spotkania powitał burmistrz Brzozowa Józef Rzepka. Po nim wystąpili uczniowie zespołu szkół imienia Wincentego Witosa w Górkach, którzy przybliżyli obecnym postać swojego patrona. O działalności Mikołajczykowskiego P S L u i represjach wobec tej partii mówił Marcin Bukała z Biura Edukacji Publicznej Rzeszowskiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej.
Znaczenie Polskiego Stronnictwa Ludowego, którym kierował Wincenty Witos, a później Stanisław Mikołajczyk, było ogromne, zwłaszcza w tym wymiarze województwa rzeszowskiego. Województwo rzeszowskie były, było jedynym województwem kierowanym przez wojewodę z P S L u i tym wojewodą był Roman Gessing, ale obsadzali czterdzieści osiem procent miejsc w gminnych radach narodowych. Obsadzali również osiem spośród siedemnastu stanowisk starostów powiatowych w województwie rzeszowskim. Powiatem brzozowskim również kierował przez pewien czas starosta z Polskiego Stronnictwa Ludowego. No, Polskie Stronnictwo Ludowe w województwie rzeszowskim cieszyło się ogromnym poparciem. Liczyło około siedemdziesięciu trzech tysięcy członków. Warto pamiętać o, o staraniach, działaniach Polskiego Stronnictwa Ludowego w tych latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego. Wiązało się to z dużym zaangażowaniem, z dużym niebezpieczeństwem i jednocześnie z tą wizją niepodległej Polski, czyli z, właściwie z tym samym, o co zabiegano później, między innymi w tych ram-, w ramach zrywów niepodległościowych w P R L u. I myślę, że, że Polskie Stronnictwo Ludowe i, i aktywność Polskiego Stronnictwa Ludowego i starania Polskiego Stronnictwa Ludowego powinny być traktowane prawie na równi z innymi zrywami, które miały miejsce w P R L u.
Podczas okupacji nie zaprzestało działalności, tworząc struktury polskiego państwa podziemnego. Wspomnienia z tamtych czasów są nadal żywe wśród mieszkańców naszej gminy.
Z ruchem ludowym jestem związany od ponad czterdziestu lat, ale przy takiej okazji jak konferencja na temat ruchu ludowego chcę wspomnieć o historii ruchu ludowego w Przysietnicy i muszę wspomnieć tutaj o, o takim działaczu ruchu ludowego jak Stanisław Wróbel, yy, nawiasem mówiąc dziadek mojej żony, który zmarł w trzydziestym dziewiątym roku, zmarł na skutek chorób i, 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 i pobicia przez policję, ukrywania się, yy, a jego żona, yy, babka mojej żony, sztandar Koła Stronnictwa Ludowego przedwojenny ukrywała w czasie wojny, a moja teściowa przekazała go kilka lat temu do Muzeum Regionalnego w Brzozowie, gdzie się ten, obecnie ten sztandar znajduje. Chcę powiedzieć jeszcze o takiej historyjce sprzed wojny, którą opowiadali mi starzy działacze ruchu ludowego, że przed wojną w Przysietnicy ksiądz proboszcz Jan Kuźniar bardzo popierał i związany był z ruchem ludowym, a, a kierownik szkoły był działaczem narodowców. I opowiadali, że kiedy proboszcz przychodził do szkoły, to właśnie ten kierownik szkoły, Michał Fic, wołał na niego Jasiu Zielone Ucho, co miało jakby pomniejszać tą jego godność i dostojność proboszcza, dlatego że, że popierał chłopów i związany był z ruchem ludowym.
Podczas spotkania nie zabrakło i wątku socjologicznego. Swoimi uwagami na temat pojęcia chłopskiego rozumu, jak i uosobienia mądrości ludowej i zdrowego myślenia podzielił się Władysław Tabasz z Wyższej Szkoły Ekonomii, Turystyki i Nauk Społecznych w Kielcach.
Czym tkwi istota chłopskiego rozumu?
Istota chłopskiego rozumu polega, tkwi w doświadczeniu wieloletnim, doświadczeniu pokoleniowym, doświadczeniu dziejowym i doświadczeniu z porządku kalendarza i z porządku biologicznego. Jeśli chłop czegoś nie sprawdził, nie zaobserwował w zachowaniu się biologii, przyrody, zwierząt, nie dowierzał. Nigdy nie wyrzucał i oby tak dalej było słów na wiatr. I tego y, przysłowia się trzymał, ponieważ za każde słowo wypowiedziane, no, trzeba było ponieść jakieś konsekwencje. Chłop, nie znając y, jakby dalszego ciągu, nieufnie po prostu się nie wypowiadał. Ktoś powie, że lekceważył rozmówcę. Nie. Na wszelki wypadek był ostrożny. Mamy dzisiaj taki czas, że ludzie wszystko mówią, a y, często za dużo.
Prowadzący sesję doktor Mariusz Kaznowski, dyrektor Muzeum Regionalnego w Brzozowie, omówił ewolucję kontaktów pomiędzy Kościołem rzymskokatolickim a ruchem ludowym w dziewiętnastym i dwudziestym wieku. Natomiast uczniowie Szkoły Podstawowej numer dwa imienia Macieja Rataja w Przysietnicy przedstawili literackie obrazy wsi. Organizatorami byli burmistrz Brzozowa oraz Zarząd Miejsko-Gminny Polskiego Stronnictwa Ludowego w Brzozowie.